Siemaneczko, z tej strony Kami dziewięć dziewięć szesnaście. Przepraszam was bardzo za mm, no dawno nie wstawiane odcinków oczywiście. No niestety jestem początkującym e, youtuberem, więc nie miejcie za to za złe. A teraz, proszę państwa, trochę jakiś dziwny ten obraz na moim telefonie, ale to nic. Jest, jestem w yy, miejscowości Żnin. Już jutro wyjeżdżam, bo oczywiście byłem na tydzień. Ech, no i tak dalej. No tak jakby na tydzień, bo tam było na osiem dni, nie? Tam jest taka miejscowość i teraz jesteśmy na takiej polance ładnej. Tam są takie trzy wiatraki. No. I jak przyjadę, to postaram się zrobić jakiś filmik taki super raśny i tak dalej, nie? Ale to jeszcze nic nie wiadomo, jeszcze nic nie wiem. Zobaczymy, naprawdę, bo przepraszam was za to. I więc tak, co do mojego vloga. To jest mój pierwszy vlog. No i tak dalej. I to jest bardzo fajnie, bo jest to ładna miejscowość i dlatego chciałem zrobić sobie takiego ładnego vloga na tle takiej ładnej przyrody, bo jak już wrócę do mojego miasta, to będzie lipa, będą y, taki zły zapach i trzeba się będzie nawdychać. Dobra, myślę z tym. Y, no, jak dobijemy przynajmniej do jednej łapki w górę, to to wielkie dzięki za to, wielkie dzięki za, za to, co, że doceniacie dopiero takiego strasznie początkującego youtubera. Yy, niestety nie będę tego obrabiał, więc no, wi-, jak widzicie. Tak, bo ja to z telefonu i nie będę miał jak to przerobić, więc żegnam was ładną polanką, strasznie ładną polanką. No, więc żegnajcie, żegnam się z wami Kami dziewięć dziewięć szesnaście. W ogóle po co ja to mówię? Gówno, dobra, na razie.